Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży Forda Fiesta M K siedem, rocznik dwa tysiące dziewiąty. Auto nabyłem z rozliczenia, mm, zostało pozostawione w rozliczenie w serwisie Toyota Bemo Poznań. Mam fakturkę na tą okoliczność. E, Auto od wielu, wielu lat, bodajże jako półtoraroczne sprowadzone do Polski. E, jeden sześć dieselek, dziewięćdziesiąt koni. I co jest najważniejsze, sto siedemdziesiąt dwa tysiące kilometrów przejechane. Nie trzysta, czterysta, tylko sto siedemdziesiąt dwa. E, ładny, czysty, zadbany, sprawny samochód. E, żadne błędy się nie palą, motor chodzi bardzo fajnie. E, na razie nic nie wiem na temat rozrządu, sprzęgła i innych rzeczy. E, postaram się tego dowiedzieć, jak to wygląda. Natomiast na chwilę obecną, e, wszystko w aucie jest sprawne. Jeździ bardzo dobrze, naprawdę nic nie puka, nie stuka, odpala fajnie, nie kopci, nie dymi, żadne błędy się nie palą. Klimatyzacja działa, wymieniałem skraplacz i chłodnicę wody. E, po zakupie opony letnie w bardzo dobrym stanie. Na razie jeden kluczyk, będzie drugi. E, z wyposażenia nie wiem, co to za wersja dokładnie, ale jakieś klamki, lusterka w kolor są, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, jest poduszka powietrzna kolanowa dla kierowcy, skórzana wielofunkcyjna kierownica, mm, komputer pokładowy jest, radio, klimatyzacja, pięciobiegowy, jakiś A U X, fotele bardzo ładne, adekwatne do przebiegu. Tutaj jakaś mała była, e, jakieś małe podszycie. E, korozji nie widzę. Na pewno był malowany lewy przedni błotnik i oba tylne nadkola. Powodu nie znam. Tu możecie sprawdzać, e, pod tym adresem i pod tym numerem telefonu historię samochodu. Oczywiście ona jest także w Cepiku. Jest roleta. E, co my tu mamy? No, jest koło zapasowe. Tu widzę z tyłu nic nie było grzebane. Fotele są dzielone, składane. Klapa czysta, korozji brak. To samo drzwi. Jest to jakaś wersja Econetic. Cokolwiek to oznacza. Szyby z tego co widziałem, wszystkie z jednego roku. Cztery poduszki powietrzne plus kolanówka. Raczej w samochodzie nie było palone, nie widziałem tutaj żadnych, e, śladów po papierosach. sto siedemdziesiąt dwa tysiące przejechane, tak jak mówiłem. E, numer W I N. Samochód można oglądać w Skrzeszewie koło Legionowa, koło Wieliszewa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy. Tak wyglądają oponki tego samochodu.
pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy to jest telefon do mnie. Auto jest u mnie prywatnie, w tej chwili jeździ moja córka tym, bo pali cztery i pół litra na trasie marki Nowy Dwór, dojeżdżając do pracy. Bardzo oszczędny samochód, stosunkowo dynamiczny, bo jest duża pojemność, jeden sześć dieselek dziewięćdziesiąt koni. Częściej trafiają się te jeden cztery, tu jest jeden sześć. pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, auto do oglądania także w weekendy, wieczorami w Skrzeszewie. Wystawiam fakturę V A T marża, więc kupujący nie musi płacić podatku P C C od wzbogacenia. Przegląd techniczny, z tego co pamiętam, do końca roku. O C jest nowe. Niezmiennie proszę o polubienie kanału, zasubskrybowanie, łapkę w górę. Pozwoli mi to lepiej pozycjonować się ze swoją działalnością, ze swoją ofertą. Szukasz niedużego auta do pracy, czy tam dla pracownika, czy na pierwsze auto, na jakieś krótkie dojazdy podmiejskie. Bardzo, bardzo oszczędny samochód. Fajnie się tym jeździ, jak każdym Fordem. dwa tysiące dziewiąty rok. Zapraszam. Cena jedenaście siedemset za samochód, jedna z lepszych w Polsce. pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Zapraszam, dziękuję.